Dzień dobry, witam Was serdecznie. Spotykamy się już po raz drugi. W ubiegłym roku miałem okazję czytać dla Was opowiadania z okazji Dnia Cała Polska Czyta Dzieciom. Zapraszam Was na kolejne spotkanie. Dzisiaj mamy książeczkę z opowiadaniami pani Agnieszki Frączek Niby Bór z ilustracjami Daniela Włodarskiego. Książeczka opowiada o zwierzętach, które zamieszkują przestrzenie miejskie, miasta i przytoczę Wam kilka z tych opowiadań. Zwierzęta w mieście. Zwierzęta w mieście? Cóż to za pomysł? W mieście są auta, tramwaje, domy. Okej, czasami wpadnie tu mucha, pies gdzieś zaszczeka, gołąb zagrucha, lecz na tym chyba koniec, co nie? Zajrzyj do książki, przekonasz się. I pierwsze opowiadanie mu przedstawia nam muchę. Wpadła do domu i bzyczy na mnie jakieś pretensje, śmie mieć normalnie, że niby mam tu pająków krocie, fakt, mam Wacusia i jego ciocię. Lecz gdzie tu krocie? Wpadła do domu i na mnie bzyczy, że psa wprowadzić trzeba na smyczy, w mieszkaniu także. I że o tu zrzędzi, wskazując w kierunku kotów, dwóch kotek oraz pięciu kocurków. Trzymać powinno się na podwórku. Wpadła do domu bzy, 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 wymówki jakieś śmie robić mi, a na dodatek skrzydliskiem macha, jakby, nie, <clears throat> jakby mi chciała napędzić stracha. I rzecz ta się jej szczerze przyznaje, czasami nawet udaje. Koty. Klopsik pazurkiem stuknął Dropsika. Wstawaj, braciszku, słyszysz ją? Bzyka. Złaź z tej wersalki do ataku. No już, ruszamy, dawaj chłopaku. Więc Drops hopsa, śladem Klopsa, aż szkło trzęsie się w kredensie, puf zasłony, klosz stłuczony, Drops pod dywan, szkód przybywa, Szk- <clears throat> kocią bandą na żyrandol, karnisz, regał. Łapać zbiega, pod stół nurka, ziu po biurkach, kubek zbity, bach, zeszyty. Czy Zuch Klops razem z Dropsikiem Zuchem zdołały wreszcie dopaść tę muchę? Capnąć ją, schwytać? Skąd? Nie ma cudów. Mogły to wprawdzie zrobić bez trudu. W końcu są zwinne, że ho, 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 lecz za kim jutro by gnały, co?
Kolejne opowiadanie jest o psie. Wbiegł do parku psiak i mert. Merda to do liści stert, to do pokrzyw, to do ostów, do wszystkiego mert po prostu. Nawet do tej pani, co psu wygraża, no, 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 no. I co krzyczy, że nie życzy sobie w parku żadnych smyczy. Jednak psiak w tej pani stronę tak mert śmieje się ogonem, że i ona wreszcie, ech, ręką macha i też w śmiech. To do pokrzyw, to do ostu, to do psiaka, tak po prostu. Jeż. Co w parku kuje oset? On też. A poza ostem, wiadomo, jeż. Dlatego kiedy psiak park przemierza, raczej na jeża się nie zaperza. Zmierzać to zwierzę też nie zamierza. Nawet do jeża się nie przymierza, więc jest bezpieczny. Tak, on też. A poza psiakiem, wiadomo, jeż. Szczur. Jak wszem wiadomo, szczur to nie jeż. Nie kłuje wcale, nie bodzie też. Czemu więc właśnie do tego zwierza wszyscy podchodzą jak pies do jeża? Dlaczego żadna z Kaś ani Aś nie biega za nim z czułym baś, baś? Orzeszkiem szczura paść nie ma chętki i nie chce toczyć z nim pogawędki. A najważniejsze, dlaczego żadnej przez myśl nie przejdzie? Szczury są ładne. Kolejne opowiadanie to wiewiórki. Do czego orzech wiewiórkom służy? A to zależy, mały czy duży. Większe wiewiórki rozłupią prędko, a potem chrup, chrup, schrupią go z chętką. Za to z malutkim albo średniakiem będą się bawić z mniejszym smakiem. Gole nim będą strzelać fachowo, to którąś z łapek, to znowu głową. Mogą go sobie turlać po trawce, puszczać nim kaczki w miejskiej sadzawce, a dwie wiewiórki chyba z Elbląga podobno lubią grać nim w ping-ponga. Tylko jednego żadna nie lubi, tego, że orzech czasem się zgubi. I może jeszcze opowiadanie o ślimaku. Stanął w trawie smyk z lizakiem, wodzi wzrokiem za ślimakiem. Ślimak sunie przez zieloność, dokąd sunie, nie wiadomo, lecz wiadomo, że w gęstwinie pysznie mu coś znać pominie. Pozazdrościł smyk zwierzakowi, że zieleni gąszcz go spłowił i że trawa w nos go łechce, już lizaka nawet nie chce.
Tarzać chciałby się jak ślimak, wreszcie malec nie wytrzymał i dał nura w gąszcz trawnika. Ślimak zaśmiał się do smyka i bryknął teraz razem. Jeden wolniej, drugi gazem, jeden z muszlą, drugi bez, obu im zielono jest. I może na koniec przeczytam wam jeszcze opowiadanie o pszczołach. O, ktoś do mnie skrzydłem macha. Chrząszcz, bąk, komar. Nie, to pszczółka. Dźwiga z pół tuzina waliz i w powietrzu kreśli kółka. Może się zgubiła w mieście, bo tak kręci się bez celu. Pszczoła na to bzyka grzecznie. Szukam drogi do hotelu. Do hotelu? Wierzyć nie chcę. Owszem, odpowiada ona i dodaje całkiem serio, a konkretnie do Bzyltona. Wtedy całkiem mnie zatkało, za to jakiś smyk z lizakiem pszczole odrzekł rezolutnie, Bzylton jest za tamtym krzakiem. Pszczoła zaraz odleciała, ze mną za to został smyk. Chciałem go zagadnąć, ale wydugałem tylko bzyk. Bardzo dziękuję. Książeczka za pośrednictwem biblioteki trafi do Was. Poczytajcie sami, ewentualnie niech poczytają Wam nasi, wasi rodzice, opiekunowie. I do zobaczenia w przyszłym roku w kolejnej edycji Cała Polska Czyta Dzieciom. Dziękuję bardzo.